Dzień dobry, dzień dobry. Z romantycznym odgłosem zmywarki w tle chciałam Wam zrobić krótką jeszcze raz prezentację moich ulubionych opakowań na żywność do lodówki. Yy, pokazywałyśmy je wczoraj krótko na naszym unboxingu, ale oczywiście z dzieciakami to jest chaos i nic nie było widać. To są moje dwa nowe opakowanka. To są z serii mini, takie płaskie i takie wysokie. Zobaczcie, odkryłam wczoraj fantastyczne zastosowanie tego wysokiego. Można je używać odwrotnie, czyli ulubione eklerki mojego męża, pyk. Rozumiecie? Tak i tak. I zamykamy. Wszystko widać, co jest w środku i się nie gniotą. Tutaj oczywiście wersja na wędlinę czy ser. O, proszę bardzo. Też się rozkłada, bardzo łatwo myje, łatwo się przechowuje, bo jest takie płaskie.
Specjalnie dla Was w tajemnicy wyjmę eklery i przymierzę ser.
Tu moje nieśmiertelne duże opakowanie, czyli to jest małe, a to jest duże. Bardzo polecam, naprawdę są fajne, dobrze się sprawdzają, można jedno na drugie układać. Mm. No i tyle, i w lodówce jest porządek. Można myć w zmywarce. O, zobaczcie, cyk, cyk. Super sprawa, polecam.